Wobec nowych czynników mających być podstawą do budowy zespołów, mających niejako warunkować nową, lepszą koncepcję budowy zespołów, jest oczywiste, że zespół tworzy grupa ludzi posiadających określone atuty oraz połączonych wspólnotą działań i celu. Budowanie zgranego zespołu jest istotne dla powodzenia wytyczonych zadań. Zdrowemu porządkowi rzeczy i właściwym relacjom służy opieranie się na następujących cechach ukazujących wewnętrzne wartości, jakimi powinni obdarzać się członkowie zespołu i jakimi powinni darzyć swojego szefa. Wymieńmy zatem kluczowe cechy dla powstania dobrze prosperującego zespołu. Są to: zaufanie jest podstawowym budulcem relacji personalnych. Następnie będzie to komunikacja, która zapewnia pełne rozumienie wykonywanego zadania i daje poczucie własnego wkładu pracy, jej sensu. Jednocześnie oddala wizję konfliktów. Kolejną ważną cechą dla zespołu jest zaangażowanie. Pozwala doprowadzać podjęte wyzwania do końca i wzbudzać świadomość samorealizacji, a w ujęciu zespołu powoduje, że ludzie zżywają się ze sobą i osiągają poczucie wspólnoty. Zaangażowanie powinno sprzyjać wymianie doświadczeń i dyskusjom w zgłębianiu problemów. Kolejna ważna cecha dla zespołu to rozwiązywanie konfliktów. Powinno być otwarcie podejmowane i jak najsprawniej doprowadzane do satysfakcjonującego wyjścia, tak aby nikogo nie krzywdzić. Następną cechą jest reakcja. Dotyczy nieprawidłowości i wnoszenia postulatów. Może być zgłaszana przez szefa lub członków zespołu. Chodzi przede wszystkim o wspólny cel, niwelację zagrożeń.